Jest najbardziej znienawidzona przeze mnie mapa w tej grze, nie? O Jezu. Jeszcze nie raz to zagram. Chuj tam. Bro, co tam fany?
Czemu snajper?
Chcę sobie przeżyć, nie? O. Oczywiście nie mam dowódcy.
Rzucam odłamkowy!
Zajebisty odłamkowy mi pod dupę. Jak kurwa wyleciał typ, ty. Ała.
Dobra, biegaj.
No, jeszcze jeden.
No tak, mi kurwa granatniki jebną. Ten co ma 5-0.
No, się nie opierdalał, tylko napierdalał, no.
To wyjdź może z tego, to się zrespi.
Ciężko trochę.
Nad tobą jest. Twoja prawa bity.
Nie ma żamo, nie?
Nie.
Dobra, ziomek rzucił. To nasz, kurwa. No jak?
Sanitariusz!
Ej, niemożliwe, że mnie ten granat dosięgnął, nie?
Potrzebny medyk! Wiedziałem, że mnie osłaniasz.
Trochę za dużo.
Sanitariusz! Snajper!
Nie, <laughs> dostałem głowę od snajpera. No już mnie nie podniosą, nie? Najgorzej.
Uwielbiam niedźwiadki robić.
Nie mam już amunicji. Ma ktoś zapasową?
Ziomek wejście jeszcze zrobił. No widzę łącznie 5 wiadomości od ciebie. Aha, aha, dziwne. Teraz widzę to.
Kurwa gram. No i chuj. Zasnęła.
Kurwa, to nie nasz granat.
Potrzebny medyk!
Chyba czasami niektórych nie wysyłam, no jest tak.
Jak się na czerwono świeci, to...
A, to nawet nie wiedziałem. <laughs> Okej, respy na tobie. Ale lipa.
Sanitariusz! Kurwa mać! Mamy straty!
Kurwa z lewej. Czemu nie mógł mnie podnieść teraz ziomek już? Ten tym dronem tu lata, kurwa.
Nie umieraj! Mam u ciebie dług!
Dron lata, kurwa, nie mogę go trafić.
Bierzcie amunicję!
Ziomek, żeś rozstawił tak tą drabinę, że pojebie mnie zaraz. No cały dron...
Kurwa, tutaj biegnie. Nie mam.
Tu jest w chuj.
No ale tu nie ma.
14-3, ESO. Jak gość ma 5-3 i 42 asysty? On kurwa chyba tylko dronem lata.
Asysta za dostrzeżenie.
Dobra, respię. Respię na tobie. O, żeś kurwa miejscówkę znalazł, a goście tu przebiegli.
Flanka. Kurwa. No zwycięstwo.
Mówiłem, tu na tej mapie jak na pierwszych wygrasz, to już dalej nie pójdą, no. Znaczy w sensie jak pierwsze przepchną, to już możesz przestać grać.
Mhm. Słoniu. Słoniu.
Całą taką stertę z chusteczek już zrobiłem, nie? Smarkanych, masakra.